Cześć, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać obraz sznurkiem malowany. Co będziemy potrzebowali do tego, żeby to stworzyć. Czyli na początek dwie farbki. Ja tutaj wziąłem zieloną i czerwoną. Dodatkowo jeszcze dwie kartki papieru. No, pod spodem jakaś gazeta, żeby nie zaplamić. Dwie miseczki, żeby można było włożyć farby, pędzelek i dwa sznurki mniej więcej jednakowej długości, które by były w stanie chłonąć farbę. No, kubeczek z wodą. No więc zaczynamy. Sznurek daję do miseczki, biorę farbę. Miała być czerwona, ona, jak zobaczycie za chwilę, bardziej różowa będzie niż czerwona, ale to nie wiem z czego, czym to jest spowodowane. No i namaczamy w farbie ten sznurek. Jak go namoczymy, czyli ile będzie wody, w zależności od tego, jak on wyjdzie, rysunek wyjdzie na kartce, więc jeśli będzie mniej wody, to będzie taki bardziej spójny, jeśli będzie więcej wody, to będzie taki bardziej rozlany, to będziecie mogli zobaczyć za chwilkę na tym rysunku. Jeśli chodzi o malowanie, to jest bardzo proste. Na razie sznurek zamaczamy w farbie. Ja tutaj pędzelkiem, jak widać, maluję, trochę wody dodaję. No i teraz sznurek dajemy między kartki. Tak jak widać, że tu zwinąłem jedną na drugą, przykładamy ręką i ciągniemy. Tutaj jeszcze mogę powiedzieć, żeby uważać przy ciągnięciu, bo można się tym sznurkiem obrudzić, jeśli dotknie ciuchów. Tak wygląda po pierwszym kolorze. Odkładamy kartki. Czynność powtarzamy z drugim kolorem, tu zielonym. Oczywiście można kolorów więcej wybierać. Ja wybrałem właściwie dwa, dlatego te elementy są po dwa, można 3 czy 4, to w zależności ile tam chcemy. Można sobie brać, że i sznurek na kilka kolorów pomalować tam jakimiś odcinkami, więc to też może być ciekawy efekt. Ja na końcu filmiku Wam pokażę kilka zdjęć, jakich zrobiłem rysunków. No i tu to sama czynność zieloną. Nakładamy farbkę pędzelkiem. Takie miseczki są dosyć wygodne, jeśli chodzi o sznureki. No i teraz będziemy Nakładać sznurek na kartkę. Przykładamy jedną do drugą. Ręką przyciskamy i ciągniemy. Tu widzicie, ja w dwóch miejscach pociągnąłem. Wam jeszcze zademonstruję, bo te sznurki, ta farba na sznurkach została, więc wam pokażę, jak wyglądają te rysunki. No i tak wygląda pierwszy, ten, który był zrobiony. I teraz zobaczcie drugi, to co jeszcze ta farba została na sznurku. No i tu są jeszcze inne rysunki, które dodatkowo można zygzaki robić, różne elementy. No, dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.